Dziecko mniej więcej do drugiego roku życia w ogóle nie ma rytmiki dobowej. Ono przejmuje rytm dobowy od swojego opiekuna. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeszcze do niedawna nas przekonywano, że dziecko w obsłudze takiej wczesnorozwojowej to jest taki młody człowiek, któremu często warto dać pewnego rodzaju izolację od dorosłego. No, szczerze mówiąc, wynikało to najczęściej z powodu tego, że on jest uciążliwy dla dorosłego. Więc to były te rady: nie noś, bo będzie płakać, nie przytulaj, bo się przyzwyczai. I jeszcze jedna rada. Najlepiej byłoby, gdyby spało sobie oddzielnie w swoim łóżeczku. Ono wtedy złapie sobie swój własny rytm dobowy, a ty będziesz mieć święty spokój. Tylko tutaj neurobiolodzy krzyczą, jak głośno mogą, on sobie nie złapie rytmu, bo go nie ma. Więc jeżeli go pozostawimy samego w łóżku i to dziecko będzie się losowo wybudzać i losowo zasypiać, bo tak to będzie wyglądać, a nasz gatunek jest gatunkiem hiperspołecznym, a z innych powodów wynikająca bezradność noworodków dodatkowo jeszcze to wzmacnia, to jak dziecko się wybudzając losowo obudzi i w polu jego widzenia nie będzie żadnego człowieka, to to jest dla niego informacja genetycznie uwarunkowana i wpleciona w jego mózg jako informacja: uwaga, jesteś w absolutnym zagrożeniu życia.